Chciałbym Państwu zaśpiewać moją kolendę, którą napisałem parę lat temu. Ona ma taką śmieszną historię, bo były mój menadżer przyjechał z Francji i przywiózł dwie zwrotki takiej kolendy od niejakiej polskiej pani poetki, która dała mojemu menadżerowi, żeby ktoś napisał do tego muzykę. No i tak się zdarzyło, że napisałem tą muzykę do tej kolendy i grając też takie spotkanie wigilijne, jedna pani zauważyła, że piękna kolenda, ale taka krótka. Ja mówię, no bo tylko mam dwie zwrotki. To mówi, ja dopiszę jeszcze dwie. I tak się stało, pani dopisała dwie zwrotki i powstała już nie taka krótka, ale dłuższa kolenda, którą już na przykład nagrał zespół kameralny Amici Canti z Buku na płytę i całą płytę zatytułowali Kolędo nasza leć. Także to będzie właśnie ta kolenda, Kolędo nasza leć. Ja myślę, że ksiądz zaśpiewa razem ze mną, jako że dzięki tej kolendzie zostałem przez księdza tutaj zaproszony do Państwa i wielkie podziękowanie dla księdza za to, że mogę tu dzisiaj z Państwem być. A ksiądz już pięknie na YouTubie wstawił Pasterka 2.19. Ja tak patrzę, ksiądz już śpiewa moją kolendę. Mówię, o! To dzisiaj musi zaśpiewać razem ze mną. Także zaśpiewamy we dwójkę, zrobimy tak. Ja będę śpiewał pierwszą zwrotkę, razem zaśpiewamy refren, ksiądz zaśpiewa drugą zwrotkę i razem refren, ja trzecią, ksiądz czwartą. Albo czwartą zaśpiewamy razem. Dobrze? O! No to jedziemy. Kolędo nasza leć, kto już zna tą kolendę, proszę śpiewać razem z nami. Ja myślę, że ksiądz już tu bardzo rozpropagował tą kolendę, także nie będzie problemu, przynajmniej z refrenem. O, o. Na pewno, tak? Dobrze. Niedaleko mi do Ciebie, Synu Boga, jeśli ludziom niosę serca swego dar. Choć kamienie są na wszystkich ludzkich drogach, Bóg jest we mnie, gdy miłości płonie żar. Refren śpiewamy. Kolędo moja płyń, kolędo nasza leć, by Bóg zamieszkał w nas, wystarczy chcieć.
Kolędo moja płyń, kolędo nasza leć, by Bóg zamieszkał w nas, wystarczy chcieć. Ty przychodzisz tak zwyczajnie, Synu Boży, nie jak sędzia, ani władca, ani król, lecz dzieciątkiem nam się stajesz w swej pokorze. Swą miłością pragnie zbawić ludzki ród. Kolędo moja płyń, kolędo nasza leć, by Bóg zamieszkał w nas, wystarczy chcieć. Kolędo moja płyń, kolędo nasza leć, by Bóg zamieszkał w nas, wystarczy chcieć.
Niech Twa miłość nas pogodzi i uzdrowi. Ty wiesz, Jezu, ile mamy w sobie wad. Choć kamieniem bywa człowiek człowiekowi, tylko miłość może lepszym czynić świat. Śpiewamy refren.
Kolędo moja płyń, kolędo nasza leć, by Bóg zamieszkał w nas, wystarczy chcieć. Kolędo moja płyń, kolędo nasza leć, by Bóg zamieszkał w nas, wystarczy chcieć. Wciąż na nowo siebie dajesz, Zbawco drogi, pod opłatka bielą ciałem stajesz się. Pobłogosław naszych domów skromne progi, byśmy miłość Twą z radością mogli nieść.
Śpiewamy refren.
Kolędo moja płyń, kolędo nasza leć, by Bóg zamieszkał w nas, wystarczy chcieć. Kolędo moja płyń, kolędo nasza
By Bóg zamieszkał w nas, wystarczy chcieć. I to samo wyżej, wszyscy. Kolędo moja płyń, kolędo nasza leć, by Bóg zamieszkał w nas, wystarczy chcieć. Kolędo moja płyń, kolędo nasza leć, by Bóg zamieszkał w nas, wystarczy chcieć. Brawo. Brawo, brawo dla księdza naszego, proboszcza Piotra Pięknie śpiewa.